60 years ago, the FIREFALL changed everything. The asteroids rained for days. We were nearly wiped out. And then we found it. The impossible geometry of Crystite. Bright crystals buried in the asteroid fragments. Crystite saved us, allowed us to rebuild. The power it contained raised cities, gave us new weapons, battle frames, and even built starships. We wanted more. We found it on Alpha Prime, 7 light years away. And we built the Arclight to take us there faster than any ship, bending space in the blink of an eye. It failed. Admiral Nostromo saved Rio, but lost his family when the Arclight smashed into Fortaleza. But the Arclight brought more than tragedy. So much more. It brought the melding. Punching in from another dimension as the Arclight engines flared, it consumed everything it touched. It smothered the earth, engulfing it. We were blinded, separated from each other, lost. And then the Chosen came. We are all that's left. The still running wreckage of the Arclight's engines keeps the melding at bay, but just. The Chosen came with weapons, ships, and strange machinery. They took over what was left of the Earth. I've seen so many possibilities. I dream of them. Of how we fought the war against the Chosen and the Melding. I dream of my father and what he became. These are my nightmares. You can prevent this. Stop the nightmares. And bring an end to this war.
Witajcie moi kochani w pierwszym odcinku z serii Pyknijmy FIREFALL. Wita się z wami Duty,
No siemanko, witam.
Danio i ŻiŻeJ.
Dzień dobry.
Moi drodzy, i rozpoczynamy. Generalnie FIREFALL to... O Jezus. To gra, którą chcemy wam zaprezentować. Jest to darmowa gra dostępna dla każdego, moi drodzy, kto posiada platformę Steam. Za chwilę opowiemy co i jak. Gra jest zrobiona w naprawdę zajebistej formie. Ja wam tutaj nie pokazuję tego, jak naprawdę ona wygląda w sensie graficznym, z racji tego, że muszę grać na niższych ustawieniach, bo jest grą, która podczas nagrywania naprawdę wymaga od komputera wiele, ale spokojnie, jeżeli laptop Duty'ego uciągnął ten tytuł, to I wy również zagracie, także nie ma z tym największego problemu.
Bez kitu.
Przypominam, gra jest darmowa. Jeżeli chcecie się zarejestrować, to na dole możecie sobie wejść i założyć pięknie, ładnie konto, które jest potrzebne, aby zalogować się. Po zalogowaniu przechodzicie na platformę Steam, na której gra wam się pobiera. Gra waży niezbyt dużo, także spokojnie ją sobie pobierzecie. I co najważniejsze, moi drodzy, nie jest to gra pay to win, to znaczy jest dostępne tutaj wszystko za normalną kasę, którą wykorzystacie w grze. Jest tu wiele udogodnień, jest to naprawdę inne MMO, które jest dostępne. Chcemy wam zaprezentować teraz, moi drodzy.
Lecimy?
Tak, lecimy, tylko nie wiem, dokąd przelecimy.
Przed siebie. Yo.
Aha, dobra. Generalnie właśnie, jak widzicie,
Dzięki użyć. Ty.
można tutaj naprawdę przeróżnych rzeczy używać. Mamy jakieś tam turbosy.
Zabiłem.
Możecie używać skilli podczas lotu. Można sobie poekspić tutaj troszkę.
Właśnie chodźcie gdzieś na moby, nie? Postrzelamy sobie.
No ja jestem właśnie. Ej, jakiegoś wielkiego kraba mam przed sobą. Moi drodzy, jeżeli lubicie takie strzelanki, tego typu tytuły, to ta gra nadaje się właśnie dla was. Jest ona serio, darmowa, w 100%. Nie musicie się martwić niczym, że jeżeli czegoś nie osiągniecie, to nie dacie rady. Ej, czy ten pojazd mogę jakoś przejąć? Nie mogę, kurde, szkoda.
Właśnie szkoda, nie? Ale to...
Znaczy wiem, że w tej grze są pojazdy, można na nich jeździć, aczkolwiek nie wiem, gdzie dokładnie są.
O ja...
Jeżeli będziecie ze swoim znajomym, to podpowiadamy, moi drodzy, małym takim mykiem. Będzie wciśnięcie przycisku Escape i tutaj Manage, macie zarządzanie swoimi znajomymi. Jeżeli chcecie dodać swoich znajomych. Gra prezentuje się znakomicie, serio. To jest chyba jeden z najlepszych tytułów, darmowych tytułów, które mogę wam przedstawić, bo żadna gra do tego typu. Ej, gdzie są te mopki? Bo ja chcę sobie tutaj troszkę poekspić.
To jest coś w stylu Borderlandsa, nie? Dobrze mówię.
Tak. Tak.
No to jest coś w podobie do Borderlands, to znaczy graficznie.
Wiecie, co wam powiem? Te autka, które tutaj są, to są chyba auta, które idioci po prostu tutaj utopili.
Być może. Dobra, chodźcie gdzieś tam na Islanda, nie? Może jakieś mobki spotkamy, poekspimy, bo jeszcze tutaj Szymon jest
W którą stronę? W tamtą stronę?
No tam gdzieś te dzikie gąszcze, nie? Gdzie tam Bear Grylls gdzieś za drzewem się czai.
Czekaj, ja tutaj mam coś do zniszczenia. Chosen Drop Pod. Może tutaj przejdziemy, może jakieś tutaj mopki będą.
A i ty też mam to.
Też to właśnie mam. Chosen Drop Pod.
Tak, biegają, biegają, to jedziemy, panie.
Wow, tu są jakieś moby. No to będziemy mogli się sobie poekspić w takim razie. Nie wiem niestety, moi drodzy, jaki tu jest maksymalny level. Nie umiem wam tego powiedzieć.
No, gra jest akurat spoko.
Ale spokojnie możecie ze znajomymi poświęcić chwilę czasu na to, żeby przetestować ten tytuł. Myślę, że każdemu się spodoba. O!
Ale tutaj gra na pewno nie będzie kończyć się szybko, to jest pewne.
Lol, byłem w samochodzie. <laughs> Nawet nie mam bladego pojęcia jak. No, wiadomo też niektórzy, którzy będą mieli słabszy komputer, na pewno jakoś tego super nie uciągną.
Tracił.
Chociaż Duty, uwierzcie mi, nie ma super wymiatacza i tak daje radę.
O, wbiegam do dymnego w CSGO i mam lagi, więc...
No, a
Ej, tutaj jest jakaś kapsuła.
jeżeli FIREFALL mu chodzi, moi drodzy, to świadczy samo za siebie. Nie do końca też wiem, co możemy robić w party, bo dopiero rozpoczęliśmy tak praktycznie grę.
Może dzisiaj zajmiemy się jakimś ekspieniem, a jutro na przykład w następnym odcinku jakieś questy czy coś.
No, coś...
No, jeżeli ogarniemy, już będziemy wiedzieli mniej więcej, moi drodzy, o co chodzi. Mamy tutaj różne też klasy bohaterów. To nie jest tak, że tylko macie, powiedzmy, klasę jednej postaci, macie też widok z pierwszej osoby, jeżeli byście chcieli. Wszystko jest zależne od was. Możecie grać bodajże inżynierem, możecie grać takim pseudotankiem, możecie grać assaultem, którym ja w obecnej chwili ciskam. Możecie używać umiejętności, które zdobywacie na poszczególnym levelu. No, ogranicza was tylko wasza chyba wyobraźnia i ilość rzeczy w grze, bo tak naprawdę tutaj nie ma jakichś większych problemów z tym. Dobra, panowie, gdzie idziemy? Może pokażemy tutaj jakieś...
To może chodźmy w tę dzicz tam.
Poeksplorujemy jeszcze trochę świata.
Tak.
Pokażemy widzom troszkę więcej.
To lecimy w tę dzicz tam?
Poczekaj, w którą stronę?
Tutaj.
Aha, to poczekaj, to ja już tam lecę, bo jestem trochę z tyłu. Jeżeli oczywiście założycie konto i będziecie chcieli pograć z nami, to oczywiście możecie wysyłać nam zaproszenia. Mam nick DeeJayPallaside, tak jak na YouTubie, Duty ma Duty, a Danio ma Rijo, czy Rio, nie wiem jak to się czyta. To już w zależności tam od woli.
Gdzie już się spierdolił?
Ja idę do was, bo wy gdzieś tam daleko jesteście w ogóle.
Poszedłeś w drugą stronę.
Bez kitu.
A macie tam te moby chociaż?
Ty to skręćmy sobie tutaj w prawo, nie? Gdzieś tutaj, o, tu jest jakaś dróżka. Do góry.
O, jakiś tutaj coś leży.
Właśnie, co to jest?
O, mogę to otworzyć i O!
Wow!
Jakieś ammo.
Coś tam wyleciało mi.
Tak, heal jakiś wyleciał i coś takiego. Ej, dobra, lecimy do góry, zobaczymy, co tam jest. Może jakieś questy, czy coś takiego.
Jacob Pass.
No, także moi drodzy, tytuł naprawdę godny polecenia. No zobaczymy, czekaj, w lewo, w prawo, tam jest jakiś wodospad. Dobra, dawaj tu.
Coś słyszałem, jakieś krzyki, coś, nie wiem. Ej, dokąd my idziemy? Ej, ta droga dokądś prowadzi, tu się pojazdem jedzie, jak nic.
Nie wiem.
Mogę się założyć. A my z buta to walimy.
A może pojazd będzie u góry.
No nie, bo my walimy to z buta niepotrzebnie. Pewnie gdzieś jest jakiś pojazd, a my...
Ale to później może jeszcze tam pójdziemy sobie tam do tego centrum, to może coś ciekawego znajdziemy.
No może, no bo tam do góry nie wlecimy na takim powerze, jakim mamy. Ja mam minimalnie do trzeciego levela też. No nie, no bo to jest daleko do tej wieży, kurwa.
Ej, chodźcie zobaczyć na prawo, patrzcie, jakie tam są kwiaty, może tam są jakieś mobki czy coś.
O nie.
Może, ej, może tutaj polecimy, co? Zobaczcie na dół.
Tam coś jest?
No zobacz.
Tam mogą być moby czy coś.
No, mogą być.
No to skaczemy, 3, 4.
Bo tak, żeby nikt z nas nie zginął. <laughs> Pewnie za chwilę ktoś by walnął trupa. Lagoa Rasa, tak się nazywa.
W ogóle fajny mam blaster. Wy macie takie normalne pistolety, ja mam jakiś blaster.
Bo to się na scrollu zmienia.
Dangerous territory.
Ej, o co chodzi?
Ej ty, bo coś się dzieje.
No!
Kurwa, coś wybuchnie.
Ej, stary, co się dzieje?
Ej, chyba coś tutaj, chyba że coś tutaj kurwa groźnego się czai, nie?
Chodźcie na kucaka.
Nie, kurwa, jebać kucaka.
Chodźcie.
My jesteśmy jebaki syberyjskie, to dam...
Ej, znalazłem kraba. Chodźcie. 7. level. Bierzemy go?
Dawaj. Trzy.
O co chodzi w tym X-ie, że wchodzimy na jakąś tam
Okej, na strzała.
Co to kurwa jest?
arenę, w której jest dość wysoki poziom.
Use a Sonic. Macie Sonic Detonator?
A, to jest coś... Nie, ja myślę, że to jest
Ej, ta skała się powiększyła. O, dobra, ona tekstury zmienia.
Ja myślę, że to jest aspekt z tego, z Metina, nie? Że masz kilofa i wydobywasz jakieś surowce.
To ja bym powiedział bardziej z World of Warcraft. Moi drodzy, nie wiemy za bardzo, co robimy.
No może, może.
Chodźcie do tej wieży, tam macie Northern Shores czy coś takiego. Pójdziemy może tam, zobaczymy, co tam obadamy.
Znaczy, ja na początku byłem w jakimś cave'ie, nie? I tam było bardzo dużo mobów. Tam byśmy mogli jakoś tam dojść, nie?
Tu jest jakiś lockdown. Chodź zobacz, chociaż... No i dobra, powiedzieliśmy, że lecimy tam, to lecimy tam.
Jakiś krab. Kurwa, ej pa, bo tam jakiś mózgowiec jest po prawej.
Gdzie? <gasps> Co to jest?
Ej, napierdalajcie w to, to ma dużo HP.
O kurwa. To jest coś dużego, ej.
No bo to jest jakaś ta...
To jest jakiś pseudoboss.
Wow, gdzie wy jesteście?
Skurwysyn.
Czy on ucieka? Czy mi się wydaje?
Co on ucieka od nas?
Jest, zginął. Nie wiem, o, coś tu z niego. Nie, dobra, to są te drobne gówna.
Wow!
Ej, tu jest jakaś baza. Zobaczcie, jakaś baza na statku.
A w ogóle patrzcie, tam się panowie nasi napieprzają coś.
Wow. Nie, to są te, wiesz, te.
0,30, 0,33 słychać strzały.
Tak. Dlaczego oni strzelają?
Reloading.
Nie wiem, okej. No tu mamy jakąś bazę.
Ej, oni mają po 12 levele, ja myślę, że coś tu jest nie tak.
Gdzie my się w ogóle zapuściliśmy, ej?
Tak, też tak myślę, że chyba to nie jest jeszcze nasz moment, nie? I w ogóle.
Patrząc, jacy oni są wykokszeni i jak wyglądają, to...
I może wróćmy gdzieś tam indziej, nie?
Albo... Tak, może wrócimy na początek.
Nie, dawajcie. Ej, tam widzę coś dużego. Tylko nie wiem, czy to jest pojazd, czy to jest jakieś zwierzę.
Gdzie wy jesteście?
Co się dzieje? Seismic activity detected. Wow, tu mamy efekty też sejsmiczne. Hydrocore. Fajnie to wygląda.
No, świat jest dość fajnie rozbudowany.
Ty, bo tu coś lata.
What? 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 What?
Ło, kurde!
O, skurwysyn!
What? Stary! Jak to mi się z ziemi? Stary, co to jest? Jakiś robal! Szerszeń, kurwa.
Lejemy, lejemy.
Kurwa, pszczółka Maja.
Ała.
Poleciało.
Ej, coś mi jebło.
Mi też.
System. Systemy mi poszły.
Mi też, stary.
A mnie nie.
Ej, patrz, ten inżynier pa, jakie ma fajne działka. Ale zajebisty motyw.
<laughs> Ej, fajne.
No, gierka jest dość spoko. Patrzcie, tu jest jeszcze chyba jakiś inhibitor.
Ej, podoba mi się motyw tej gry, naprawdę.
Nie, ja dzisiaj dobrze chory jestem, akurat cenowskę pogram w to.
Ale wiesz, co tu się stało? Przed chwilą jakaś ten. Było takie trzęsienie, nie?
Jebło, jakieś tam elektronika padła czy coś.
No i coś zaczęło, kurde, żyć.
Chodźcie do tej palącej się tam skrzynki.
Ale tam nic nie ma raczej tu.
To jest tylko pewnie jakaś beczka zwykła taka, wiesz.
No, z tym nawet nie da się nic za bardzo zrobić.
Ej, patrz, tam jest chyba wejście do jakiegoś cave'a, widzisz tam, o.
To też mi się tak wydaje, właśnie tam zmierzam trochę w tamtą stronę.
Ej, tylko patrzcie, jak oni tu jak tu są siódme levele, no to my mamy tak troszkę przerąbane, nie? Trzeci, drugi. Ej, tu są jakieś typy.
Bandyty. Coś.
Dobra, nie żyją, ale coś tutaj jest.
Tu jest jakaś antena czy coś.
Ała, to jest działko! To nie jest antena. O chuj, strzelają do mnie. Chyba na zły teren się zapuściliśmy. Ej, dobrze, że jesteśmy w party. Ej, sorry, ich tu jest więcej.
Ej, ich jest coraz więcej właśnie.
Coraz więcej.
Dobra, dajemy, może trochę expa wpadnie. Może to są jakieś nacje naszych wrogów. Kurczę, nie znamy do końca historii tej gry. Więc to jest też o tyle, moi drodzy, inna sprawa.
To nie wiem, może da się jakoś uleczyć?
Da się, da się, bo z nich też czasem wypadają.
Ich naprawdę jest coraz więcej.
Wow, jeszcze chyba jakiś bosik z tyłu.
Nie, dobra, wycofajmy się stąd.
O, uciekajmy.
No ich się coraz więcej respi, także nie ma tutaj sensu stać.
Dobra. Trochę zaatakowaliśmy złe osoby. Czy oni nas będą gonić? Dobra, wybijmy ich do końca.
Teraz możemy ich. Teraz jest ich mniej. Po jak tutaj jaki ninja, nie? Jakie uniki robi, skubany.
Ała, bo mnie zabije.
Tak, Norris.
No jeszcze jeden biegnie.
No ale zawsze jakiś jak wpada.
Szkoda, że go z kosy nie można pociągnąć tak jak w Counter-Strike'u.
No.
<laughs> Jeszcze do...
<laughs> Ciekawe.
Jo!
O Jezu!
Nie!
<laughs>
Stary, zobacz, ile ich tam biegnie, kurde.
Tam jest jeszcze jakiś lider.
Nie, dobra, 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 zwijamy. Zwijamy, nie, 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 ja nie chcę się w ogóle z nimi bić. Nie ma w ogóle takiej opcji.
O, tam coś idzie.
Robale.
Ło, jeszcze jeden.
Mogę ich tak z daleka trochę ponaparzać, ale nic poza tym. No, pogięło cię! A, to jest auto heal. Duty.
Co?
To jest auto heal, to znaczy samo cię healuje.
A, okej. Wiem, że samo się da. Ale są jakieś apteczki. Ej, wiecie, nie, zostawmy ich, patrzcie, ile ich tu jest.
No.
Nie, nie.
Nie ma co.
Dobra, tam będę ich z blastera bił.
Ja bym sobie takie robaczka pobił jeszcze.
Ej, tak, ej, musimy iść do jakiegoś tego cave'a, nie? Udajmy się do głównego miasta. Pokażmy może ten system wyboru klas i tak dalej.
Stary, ale zanim my do głównego miasta dojdziemy, to jest masakra. To może, moi drodzy, po prostu w kolejnym odcinku, jeżeli wam się gierka spodoba, to pokażemy wam jakieś inne formy, jeżeli już poznamy grę w jakimś dogłębniejszym temacie, bo jak na razie chcieliśmy wam zaprezentować po prostu, żebyście sobie zaczęli grać również z nami, jeżeli oczywiście będziecie chcieli.
Chodźcie tutaj na ten kwiatek.
Także poniżej macie link rejestracyjny, wszystko zależy od was, gra jest w 100% darmowa, można spokojnie sobie pobierać ten tytuł i sobie pograć, jeżeli kogoś interesuje. Ja się z wami żegnam, moi drodzy, już zapraszam was na mojego Facebooka, facebook.com/DeeJayPallaside, thumbs up, skoczę może teraz Daniowi na głowę, ale nie wiem, czy to mi się uda, on mi ostatnio wskoczył. Tak, udało się przed chwilką, o. No, także był ze mną Duty
No, cześć, do zobaczenia.
i Danio.
Dziękuję za odcinek.
No i komentował DeeJay, moi drodzy, ja się odmeldowuję, trzymajcie się, pa pa!